Warunki są bardzo spartańskie, ale nie o to w tym chodzi. Stół się sprawuje dobrze. No i zaczęliśmy robotę, jeżeli chodzi o A R C radarowe, czyli bramkę na panele do Phantoma. No wiadomo, było zimno, więc skupiliśmy się na, na takich rozwiązaniach, a nie innych. Będzie trochę cieplej, będziemy laminować. No ale do rzeczy. Odwzorowaliśmy sobie rufę, czyli rufowe balustrady przykręciłem ściskami do stołu i odtworzyłem tak jakby rufę statku tutaj. No i powolutku rzeźbiąc stworzyłem sobie tą brameczkę. Oczywiście nie jest jeszcze skończona. Było bardzo mało miejsca tutaj. Ciężko w ogóle było tutaj to wszystko zrobić, bo ta bramka jest dosyć spora. I jesteśmy na etapie teraz momentu, w którym mamy wszystko popunktowane. Wiadomo, gdzieś tam te zakosy rur nie wyszły tak jak trzeba, ale kilka płaszczyzn jest bardzo ciężko dospawać, tym bardziej, że docinać, tym bardziej, że robię to pierwszy raz. No to w tej chwili mamy to zobrazowane. I co teraz? Teraz zdejmę sobie to, przymierzymy do jachtu, zobaczymy, jak to będzie pasować, czy nie pościągało, czy jest ok. Zdjąłem panel z góry. Kurde, samemu z samej góry to jest bardzo ciężko to zdejmować, ale dało radę. Konstrukcja też już jest na stole. Żeby to wszystko dobrze zrobić, muszę przewiercić otwory i wspawać tulejkę tutaj, żeby podczas ściskania, dokręcania panela nie gniotło mi tego. Najpierw rozwierciłem sobie małym wiertełkiem, teraz yy, rozwierciłem dużym. No i drugą stronę zrobię. Będę miał już dwie klemy obsadzone do wewnętrznej strony panela i po drugiej stronie też będę musiał dwie zrobić, ale to już w następnej kolejności.
Aktualizacja danych, kolejny dzień. No z tej strony już mamy wzmocnienie rączki z przodu i wzmocnienie pod ponton, bo tutaj będzie na tej konstrukcji wisiał ponton. Zostaje mi tylko ta poprzeczka tutaj do zrobienia. No i można powiedzieć, żeby to było już poszczepiane i tylko trzeba będzie iść przymierzyć. Szybka aktualizacja danych. No można powiedzieć, że konstrukcja wyspawana. Chyba przesadziłem trochę, kurde, z tym. Fakt faktem jest ultra lekka, bo jest z jedynki ścianki, nie waży to praktycznie nic. A trzydziestka piątka średnica daje mega sztywność. No i w ogóle mega skomplikowana jest ta konstrukcja, <laughs> naprawdę. Ale podoba mi się, fajnie wyszło. Bardzo dużo różnych kątów, było ciężko to wyspawać, naprawdę dobrze, że ten stół spawalniczy, który zrobiłem, się sprawdził tutaj perfekcyjnie, bo ja nie wiem, bez stołu raczej by było to nierealne do wyspawania. No nic, no, wygląda ładnie. Kwasikiem przetrawię jeszcze wspoiny. I trzeba pomyśleć jeszcze nad malowaniem tego, bo uparłem się, że jednak to umaluję. I myślę, że na biało, bo w Posejdonie, w tym Hunter Ducie dwadzieścia siedem, który mam, też mam umalowane balustrady. Balustrady umalowane mam na czarno. Epoksydem i na to uretan. I jest to na tej łódce już około sześciu siedmiu lat. Jest perfekt. Więc myślę, że tutaj też to umaluję, żeby... No bo mam taką fazę, żeby to zrobić wszystko na biało. Zobaczymy. No i ładnie będzie wyglądać. No nic. Powoli robi się ciemno i pasuje coś odpocząć. Jutro dalej. Konstrukcja. Muszę zrobić stopki, takie kryzy, które wspawam jeszcze w nogi. I całość wędruje na jacht. Jutro jakieś przymiarki. Będę musiał prawdopodobnie punktować to na jachcie wszystko, żeby zachować krzywizny pokładu względem konstrukcji, bo raczej będzie ciężko inaczej to zrobić. No ważne, że dzisiaj już mam konstrukcję wyspawaną, per-, wyspawaną perfekt, więc jutro kryzy i na łódeczkę. Dzień dobry, witam Was. Ten kolejny piękny poranek. Nie nagrywałem przez parę dni, nie miałem kurwa na to w ogóle ochoty ani chęci. Odechciało mi się robienia wszystkiego. Samemu to jest jednak ciężki kawałek chleba. Szczególnie przy spawaniu tej nierdzewki nie ma kto przytrzymać. Teraz jeżeli chodzi o montaż nawet samego tego ustrojstwa na jachcie, to też jest problem, bo jest to duże. Nie jest to ciężkie, bo to jest jedynka chyba, czy półtorówka ścianka, to jest lekkie, waży z piętnaście kilo całość. Jest ogólnie spoko, ale, ale samemu jest ciężko to wszystko, kurde, mocować. Dwa dni rzeźbiłem Boschem kryzy, które też wyrzuciłem do śmietnika, bo stwierdziłem, że w ogóle to nie ma sensu.
No i w końcu wyciąłem je laserem. Czy może nie ja, tylko tajny operator lasera. Pokażę wam teraz, bo już jestem przy jachcie, jak to wygląda. No ogólnie bomba, nie ma co gadać. Konstrukcja wygląda pięknie na ten solar i graty. Wejdę sobie na górę. Ogólnie będę musiał to popunktować wszystko na jachcie, bo jak to próbowałem robić przedwczoraj czy wczoraj w garażu i przymierzać, to jednak delikatne skrzywienia tutaj pokładu są, nie? Bo on jest wyprofilowany w różne strony, no i nie wychodzi to dobrze. Wziąłem sobie takie profile nierdzewne, które miałem wcześniej z jakiejś tam roboty, yy, które mi zostały, i podłożę je. Kurwa, wyjebałbym się na dół. Podłożę je tutaj, co by odizolować je od pokładu, bo jednak nie będę tego punktował tutaj tigiem, no bo wiadomo, zajara się laminat. Będę musiał to odizolować we wszystkich tych miejscach. No a wygląda to tak, jak widzicie. Wydaje mi się, że jest bomba, nie? Bardzo ładnie wyszło według mojego zamysłu. No i ogólnie jestem zadowolony. Wiadomo, można byłoby trochę lepiej te spoiny pociągnąć i tak dalej, ale ze względu na to, że nie mam urządzenia do docinania rur, to niestety jest jak jest, ale jestem zadowolony. Konstrukcję już zamocowałem takim domowym sposobem. Zrobiłem pozycjonowanie z takich sznurków, one idą wszędzie, we wszystkich płaszczyznach, poprzywiązywane dookoła, po to, żeby mi się to nie ruszało. I wtedy mogę sobie tutaj to perfekcyjnie ustawić, tak jak mi pasuje. No i będę musiał tutaj pospawać. Myślę, że nawet w tym wypadku tutaj, przy tym ustawieniu, to myślę, że nawet stołu nie będzie trzeba, dobrze się popunktuje i obspawa się tutaj tak jak jest. Profile podłożyłem, żeby ciepło nie szło na laminat. One będą odwzorowywać idealnie płaszczyznę, więc będzie spoko. No myślę, że jest ok. Zrobię jeszcze, zrobię jeszcze parę sznurków, żeby było tak perfekcyjnie. Wszystko jeszcze sobie wymierzę. No i będę powoli przymierzał się do spawania, tylko że sami widzicie teraz, kurde, wieje. A wiadomo, że przy tigu ta osłona gazowa z argonu jest bardzo ważna i nie wiem, zobaczę. Jak będzie szło, chociaż nawet żeby popunktować, bo później sobie zaniosę do garażu, już to wszystko obspawam.
Męka powoli dobiega końca, można powiedzieć. Udało mi się wspawać kryzy i mogę powiedzieć, że jestem zadowolony z tej roboty. Dlatego, że ładnie wyszło, nic kompletnie nie pościągało, czego się bardzo obawiałem. No i brameczka jest. Ale wygląda kozacko. Bardzo mi się podoba. Co zostało jeszcze do zrobienia? Muszę jeszcze powiercić dziury i złapać tą bramkę na śruby już w dedykowane otwory, w dedykowane miejsce. Muszę powiercić tutaj w laminacie wszędzie sobie to, zobaczyć. Oczywiście pod spodem będę musiał jeszcze wlaminować blachę, bo chcę to zrobić kozacko, konkretnie, więc takie dosyć spore kawałki blachy nierdzewnej też wlaminuję pod spód, żeby to wzmocnić w razie wywrotki czy czegoś, żeby to się nie urwało. No i co, montaż panela dzisiaj też jest w planie. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Wybaczcie za tak krótki odcinek, ale jak się wraca do robót, to zawsze jest falstart. Dzięki, że dosiedzieliście do końca. Z A R C to na razie tyle, dlatego że czekam teraz na Wasze rady. Będzie trzeba mocno doposażyć na pewno bramkę w różne udogodnienia. Na górze będzie panel słoneczny pięćset pięćdziesiąt watów. Dlaczego taki? No bo taki akurat mam. I będzie tylko jeden, jak zdecydowałem, bo przy dwunastu woltach i tak będzie ładować czterdzieści amperów prądu, więc nie ma co kombinować. Wystarczy, bynajmniej na razie. Panel będzie bifacjal. Dodatkowo na dzień dzisiejszy dołożę elektrownię wiatrową, co by nocą też coś dawało przy jakichś nocnych przelotach. Sprawa działania i sprawności elektrowni wiatrowych zostawmy w spokoju, bo zdania są podzielone i różnie z tym jest. No i oświetlenie LEDowe do pracy w kokpicie też znajdzie się na bramce. Bym zapomniał o tylnej części konstrukcji, wspawam jeszcze mocowania pod ponton, tak na wszelki wypadek, żeby były. Czy się przydadzą, czy nie, czas pokaże. No i teraz prośba do Was. Proszę o rady i propozycje, co jeszcze dołożyć do bramki, by było lepiej, co mogłem pominąć, a co by się przydało. Także w tym odcinku to wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia za parę dni.